Zapytaliśmy Wajowiczów, co najbardziej porusza ich w zmartwychwstaniu i to są ich odpowiedzi.
Wolność wyboru, którą dostałam.
Najbardziej porusza mnie miłość do końca i spotkania, które przemieniają i ubogacają obie strony.
Daje mi nadzieję, że na licencjacie się nie kończy ten świat.
Dar nadziei.
To, jaka radość płynie z tej miłości Boga, którą On nas obdarował.
Ulga.
Porusza mnie ten proces, który przechodzimy przez Wielki Tydzień, który właśnie zakończa się tą wielką radością ze względu na zmartwychwstanie.
Przykład.
To, jak wielką tajemnicą nadal jest dla mnie zmartwychwstanie i jak wiele Pan Bóg jeszcze w tym temacie przede mną odkrywa.
Wartość, którą Bóg we mnie widzi.
W zmartwychwstaniu najbardziej porusza mnie to, że właśnie sytuacja, która wydawała się bez wyjścia, sytuacja śmierci, najtragiczniejsza, jaka mogłaby się wydawać człowiekowi, była częścią wielkiego planu, który zaplanował Bóg i czegoś wspaniałego, czyli właśnie wybawieniem wszystkich grzeszników i otwarciem jakby życia wiecznego.
Dlatego chcielibyśmy Wam życzyć, aby zmartwychwstały Chrystus był dla Was źródłem życia i pokoju.
Żeby Jego zwycięstwo dodawało Wam nadziei,
że zawsze jest wyjście.
Alleluja!